Wichrowe wzgórze. Dotyk Zeynep sprawi, że Halil nie będzie mógł się obronić przed uczuciem. Streszczenie 133 odcinka Rüzgârlı Tepe. Czy uczucie, które zrodziło się między Halilem a Zeynep, wreszcie wybuchnie? Kiedy dziewczyna dotknie jego ciała, Firatowi będzie trudno dalej się bronić. Podświadomie będzie marzył o pocałunku z Zeynep. Zobcz na zdjęciach, jak będzie się zachowywał, gdy dziewczyna będzie tuż obok. Halil, mężczyzna o silnym charakterze, od zawsze starał się ukrywać swoje emocje pod maską chłodnej opanowania. Jednak wewnątrz niego toczy się nieustanna walka między rozumem a sercem. Odkąd los zetknął go z Zeynep, każda jej obecność budzi w nim uczucie, które powoli przeradza się w niezaprzeczalną fascynację. Z każdym dotykiem, z każdą chwilą spędzoną w jej pobliżu, Halil coraz trudniej tłumi tę nieoczekiwaną miłość. Jego opór staje się coraz bardziej kruchy, gdyż kobieta, niczym delikatny powiew wiosennego wiatru, potrafi sprawić, że zastyga mu krew w żyłach. Wydarzenia, które miały miejsce niedawno, jeszcze bardziej zbliżyły Halila i Zeynep do siebie. Po dramatycznym incydencie, w którym Firat bohaterem uratował Zeynep z płonącej chatki, na skórze Halila pozostały bolesne ślady, oparzenia, które przypominają o niebezpieczeństwie i ulotności życia. W tym trudnym momencie Zeynep, pełna troski i czułości, przygotowała specjalną maść, mając nadzieję, że jej delikatny dotyk przyniesie ukojenie zarówno ranom ciała, jak i zranionemu sercu Halila. Gdy zaczęła wmasowywać maść w bolące miejsce, Halil poczuł, jak przez każdy kontakt przepływa fala niespodziewanej czułości. Jego ciało drżało, a umysł pełen był myśli, których nie potrafił już zignorować. Podświadomie marzył o pocałunku, o chwili, gdy ich dusze połączą się na zawsze.
W tej samej chwili, gdy zmysły Halila były niemal całkowicie poddane czarowi Zeynep, nie obyło się bez oporu z zewnątrz. Songul, która od dawna pragnęła pozbyć się Zeynep ze świata Halila, widziała w tej rosnącej bliskości zagrożenie dla swoich własnych ambicji. Jej zazdrość i niechęć były tak silne, że każda jej myśl skupiała się na tym, by odebrać Halilowi jedyną osobę, która potrafiła rozgrzać jego serce. Ta wewnętrzna walka między lojalnością a uczuciem zaczynała coraz bardziej przysłaniać granice między dobrem a złem. Napięcie wzrastało również w momencie, gdy Halil odebrał telefon z policji, informujący go o tragicznym incydencie, jaki miał miejsce podczas pożaru. Okazało się, że ogień, który pochłonął chatkę, był wynikiem celowego podpalenia. Najbardziej szokujące było jednak to, że podejrzenia padły na osobę, która miała być obiektem ataku. Podejrzenie, że to właśnie Zeynep mogła być zamierzonym celem sprawcy, tylko potęgowało wewnętrzny konflikt Halila. Mężczyzna, który do tej pory grał rolę niewzruszonego wojownika, zaczął dostrzegać, że jego uczucia są o wiele głębsze, niż kiedykolwiek przypuszczał. Każda kolejna informacja zdawała się wprawiać go w stan rozterki, w którym logika ustępowała miejsca nieprzewidywalnym impulsom serca. W rozmowie z bliskim przyjacielem Alperem, Halil próbował zrozumieć sens tego, co czuje. Alper, znany ze swojej mądrości życiowej, starał się wyjaśnić, że miłość to uczucie, które czasem przychodzi nieproszone i niepodlegające żadnej kontroli. Jednak w tej rozmowie Halil zaczął stopniowo zdawać sobie sprawę, że jego własna walka z uczuciem jest równie bolesna, co walka z zewnętrznymi przeciwnościami. W głębi duszy czuł, że musi wyznać Zeynep to, co od dawna kipiło w jego sercu, ale lęk przed odrzuceniem i konsekwencjami tej deklaracji powstrzymywał go przed podjęciem ostatecznej decyzji. Noc zapadła nad wzgórzami, a Halil, pełen wewnętrznego niepokoju, zasnął, by w snach zmierzyć się z własnymi demonami.
W jego marzeniach pojawiła się Zeynep, otulona mgłą tajemniczości, zbliżająca się ku niemu z niespodziewaną czułością. W śnie Halil odczuwał każdy dotyk jej dłoni, delikatny, a jednocześnie pełen obietnicy bliskości, która zdawała się przenikać przez każdy zakamarek jego duszy. To właśnie ten sen stał się punktem zwrotnym, przebudzenie w nocy, kiedy to spocony Halil uświadomił sobie, że granice między marzeniem a rzeczywistością zaczynają się zacierać. Jego serce biło mocniej, a myśli wypełniała tęsknota za chwilą, której dotąd bał się dopuścić. Kiedy poranek wstał nad wichrowymi wzgórzami, Halil obudził się z mieszanką nadziei i lęku. Jego myśli krążyły wokół Zeynep, tej jedynej, która potrafiła obudzić w nim uczucie, jakiego nigdy wcześniej nie znał. Każdy gest, każde spojrzenie wydawało się być zapisem niewypowiedzianych słów, których tak bardzo pragnął wyrazić. Jego wewnętrzna walka trwała nadal, z jednej strony pragnął oddać się całkowicie miłości, z drugiej bał się, że ta miłość zniszczy wszystko, co dotąd budował. Przez cały dzień, w chwilach ciszy i zadumy, myślał o tym, czy wreszcie wyzna Zeynep swoje uczucia, czy pozwoli, aby strach przed nieznanym zdominował jego serce. W kolejnych godzinach napięcie narastało, rozmowy z przyjaciółmi, krótkie spojrzenia wymieniane między nim a Zeynep, a także nieuchronne milczenie, które potrafiło powiedzieć więcej niż słowa. Z każdą minutą Halil coraz bardziej zdawał sobie sprawę, że miłość, która zrodziła się między nimi, jest jak ogień, piękna, ale niebezpieczna, zdolna spalić wszystko na swojej drodze, jeśli nie zostanie odpowiednio ujarzmiona. Jego serce, choć pełne ciepła, zdawało się być osaczone przez mroczne cienie przeszłości i obaw o przyszłość. W tle słychać było echo kroków, rozmów i cichych westchnień, które świadczyły o tym, że życie nie zamierzało dać im chwili wytchnienia.
Niezależnie od tego, jak bardzo Halil starał się zachować zimną głowę, każdy dotyk Zeynep przypominał mu o sile uczuć, które przez lata były tłumione i ukrywane. Jej delikatne ruchy, ciepło jej dłoni i cicha obecność sprawiały, że mury jego serca zaczynały pękać, a zakamarki skrywanej tęsknoty ujawniały swoje najgłębsze sekrety. Każde spotkanie, choć krótkie, było jak iskra, która zapalała ogień, rozprzestrzeniając się po całym jego wnętrzu. Halil czuł, że nie potrafi już dłużej udawać, że nic się nie zmieniło, że te uczucia są jedynie ulotnym snem, który nie ma się spełnić. W obliczu nadchodzących wydarzeń, gdy kolejne tajemnice wychodziły na jaw, a zagrożenia czyhały za każdym rogiem, Halil stanął przed najtrudniejszym wyborem swojego życia. Czy odważy się otworzyć swoje serce i wyznać Zeynep, jak bardzo jest dla niego ważna? Czy też pozostanie wierny dawnej postawie chłodnego obserwatora, który nie pozwalał sobie na słabość? W cieniu wichrowych wzgórz, gdzie natura sama zdaje się odzwierciedlać zmienne nastroje ludzkich emocji, odpowiedź na to pytanie wydawała się być równie nieuchwytna, jak poranne mgły unoszące się nad dolinami. Gdy noc zapadła ponownie, a Halil znów pogrążył się w marzeniach, czuł, że każda minuta oddzielająca go od Zeynep była jak wieczność. Jego myśli wędrowały ku wspomnieniom, do chwil, gdy jej obecność była dla niego jak balsam na rany, a każdy dotyk, jak obietnica lepszych dni. Jednak lęk przed konsekwencjami, przed bólem i odrzuceniem, nadal hamował jego postęp. W głębi duszy wiedział, że tylko pełne oddanie się uczuciu może przynieść mu ukojenie, lecz cena, jaką miałby zapłacić, mogła okazać się zbyt wysoka. Ostatnie minuty odcinka przyniosły dramatyczny moment, gdy Halil, stając twarzą w twarz z własnymi demonami, zaczął cichym, drżącym głosem zadawać sobie pytanie, czy mogę zaufać temu, co czuję? Czy jestem gotów zaryzykować wszystko, by być z Zeynep? Odpowiedź nie przyszła natychmiast, lecz widzowie mogli odczuć, jak napięcie w jego wnętrzu rośnie z każdą sekundą.
Na tle rozświetlonego księżycem nieba, gdzie cienie zdawały się tańczyć w rytmie bijącego serca, Halil zrozumiał, że nadchodzi czas przełomu, czas, by przestać ukrywać swoje uczucia i pozwolić miłości zatriumfować nad strachem. Czy odważny krok, który odmieni losy obu bohaterów, nastąpi już wkrótce? Czy Halil wykrzyczy swoje wyznanie, oddając się namiętności, która rozgrzewa jego duszę? Tylko czas pokaże, czy Wichrowe Wzgórze nie skrywa jeszcze więcej tajemnic, które zmuszą bohaterów do podjęcia dramatycznych decyzji. Widzowie pozostają z zapartym tchem, czekając na kolejne sceny, w których każdy dotyk, każde spojrzenie będzie miało moc zmieniania przeznaczenia. W 133 odcinku Wichrowych Wzgórz emocje sięgają zenitu, a historia Halila i Zeynep wprowadza nas w świat, gdzie miłość jest jednocześnie zbawieniem i przekleństwem. Każda scena, pełna dramatyzmu i wzruszeń, przypomina, że prawdziwe uczucie nie zna granic, potrafi przełamać wszelkie bariery, nawet te, które sami stawiamy na drodze do szczęścia. W obliczu niebezpieczeństw, zdrad i tajemnic, bohaterowie muszą stawić czoła swoim lękom, odkrywając, że czasem największą siłą jest odwaga, by zaufać własnemu sercu. Tak oto, na tle wichrowych wzgórz, gdzie wiatr niesie historie pełne pasji i cierpienia, Halil i Zeynep wkraczają na nową, nieznaną ścieżkę. Ich losy, splecione niczym nici w delikatnym gobelinie życia, wkrótce ujawnią, czy miłość potrafi przezwyciężyć wszystko, czy dotyk Zeynep stanie się kluczem do otwarcia drzwi do nowej, pełnej nadziei przyszłości, czy też strach i niepewność zatrzymają bohatera przed podjęciem ostatecznej decyzji. Nadchodzący odcinek obiecuje niezapomniane emocje, które rozpalą serca widzów i na długo pozostaną w ich pamięci, przypominając, że każda chwila, każdy dotyk i każde wyznanie mają moc zmieniania życia na zawsze. W tym dramatycznym rozdziale Wichrowych Wzgórz miłość, zrodzona z niespodziewanego spotkania, staje się nie tylko źródłem radości, ale i bolesnych wyrzeczeń. Halil, rozdarty między obowiązkiem a pragnieniem, musi podjąć decyzję, która zaważy na przyszłości nie tylko jego, ale i wszystkich, którzy są mu bliscy.
A kiedy noc otula świat swoimi cichymi szeptami, każdy widz może tylko zastanawiać się, czy zbliża się moment, w którym uczucie wygra nad strachem, i czy Halil w końcu pozwoli sobie na pełne oddanie się miłości, która tak bardzo rozgrzewa jego serce.